Witam serdecznie, witam na kanale Akwarystyka z Pasją. Ja jestem Jędrek, Jędruś, Jędrzej, jak to woli, Andrzej. <clears throat> Dziś chcę Wam z pełną odpowiedzialnością i pewnością przedstawić najlepszy zestaw bimbrowni C O dwa do akwarystyki, do Waszego akwarium. Jeżeli ktoś śledzi moje filmy i pracę, no, testowanie różnego rodzaju bimbrowni, to mniej więcej już wie, o co mi chodzi. Czyli bimbrownia na sodzie i, C, i occie to jest chyba najlepsza bimbrownia z tych, co ogólnie wszyscy proponują, mówią i tak dalej, i tak dalej. Bimbrownię na occie najdłużej testowałem i stwierdzam, że jest po prostu the best. Co potrzebujemy? Trzy butelki. Trzy butelki. Dlaczego trzy? Dlatego, żeby do trzeciej butelki odsączało nam ewentualnie ten zacier, który powstaje, czy ten odpad, który powstaje z łączenia się octu z sodą, żeby nam tego nie pchało do akwarium. Prawda? No, trzeba dbać o, o nasze rybki. Potrzebujemy trzy butelki, trzy nakrętki, nakrętki nierobione, bo powstanie takie gigantyczne ciśnienie, że mm, po prostu <laughs> powyrywa te wasze mm, własnoróbki. Potrzebujemy zawór regulacji ciśnienia, ten, który jest w środkowej butelce, widzicie, on jest bardzo dobry. Prócz tego ktoś, jeżeli potrzebuje barometr do ciśnienia, tak, jakiś regulator, który nam pozwoli regulowanie natężenia, jakie jest dwutlenku węgla, jaki będziemy dostarczać. Ja tu wykorzystałem, wykorzystałem od kroplówek regulatory. I oczywiście potrzebny jest wężyk.
To wszystko, co nam jest potrzebne. Koszt ogólny takiego, takiej bimbrowni to jest złoty siedemdziesiąt dziewięć pół litra octu, złoty trzydzieści dziewięć sto gram sody, zakupionej oczywiście w Bieda Markecie, bo no tam kupione, i szklanka wody. Mamy bimbrownię. Do buteleczki C, czyli od prawej strony pierwszej, wlewamy wodę do półtora litrowej butelki. Yy, najlepiej mi się wydaje, że wlać yy, około litra, na te półtora litra wartości butelki, litra, żeby było jak najmniej yy, tej próżni dla, dla dwutlenku węgla i to było najlepiej. Oczywiście, <clears throat> oczywiście yy, yy, no chyba by było najlepiej. Pół litr wody, a pół litra to jest przestrzeń wolna dla naszego dwutlenku węgla. Chodzi o to, żeby nie za dużo tam się pompowało tego dwutlenku węgla, tylko od razu on wychodził do akwarium, a przy okazji odsączało te e, brudy. Do butelki B, czyli drugiej od prawej strony, wsypujemy sto gram sody. Wlewamy dwieście mililitrów wody i to wszystko. Do buteleczki A wlewamy pół litra octu. Możemy dodać do tego sto mililitrów wody. Nie musimy. Ja na przykład nie dodaję, ale będę jeszcze próbował eksperymentować z dodawaniem wody, ilości wody do, do octu. Także koszt odpalenia takiej bimbrowni to jest trzy niecałe, nie, no trzy, tro, trzy złote i troszeczkę. Starczy to na jakieś y, dziesięć dni. Pod warunkiem, że macie instalację szczelną. Jeżeli jest instalacja szczelna, to od samego początku to nie stracicie na poprawkach. Ale nawet jeżeli Wam się to rąbnie i stanie się ten bałagan, to koszt jest mizerny Waszej pomyłki i możecie sobie pozwolić na naprawę błędów i odpalenie ponownie bimbrowni.
Przy rozruchu wstrząchamy, nie, nie wstrząchamy, przepraszam, pompujemy ocet, naciskając butelkę, żeby się troszeczkę tego octu przelało do, z butelki A do buteleczki B, gdzie mamy sodę z wodą i żeby powstał tak zwany zapłon. Zapłon będzie powodował wyrównywanie ciśnienia we wszystkich trzech butelkach. Czasami y, trzeba będzie dwa razy lub trzy razy zrobić ten zapłon. No, czyli jeżeli nie zatrybi lub zbyt wolno będzie szedł, no to wprowadzić troszeczkę więcej. Ale nie można przesadzać, dlatego żeby niezbyt gwałtownie zbudowało duże ciśnienie. W tym momencie mamy odpaloną bimbrownię i produkuje nam C O dwa. Ja tymi trzema buteleczkami, co widzicie, zasilam dwa akwaria i mógłbym jeszcze co najmniej dwa. Ale niekoniecznie chcę, bo powstanie mega bałagan, który no po prostu spowoduje y, problemy przy eksploatacji pozostałych akwariów. Choć ja powiem Wam, y, słuchajcie, używam, używam w tej chwili dwóch bimbrowni. Oprócz dwóch bimbrowni korzystam też z zestawu butlowego, który sam zmontowałem, o którym Wam opowiem w innym filmie. Dobrze? No, fajnie. A więc, tworząc tą małą bimbrownię C O dwa, mamy koszt trzy złote parę groszy. Starczy około na dziesięć dni, może nawet więcej. To wszystko zależy od o, ilości, jakiego zapotrzebowania potrzebujecie C O dwa. E, na ile akwariów, bo to też jest ważne, ale ogólnie na jednym akwarium może nawet dwa tygodnie, a może i dłużej polecieć. Wszystko zależy od, od tego właśnie, <clears throat> ile będziecie zapodawać C O dwa do akwarium. Ja zapodaję tyle, że indykator pokazuje mi zielone na drugi dzień i utrzymuje się zielone i staram się regulować tak, żeby ta barwa płynu nie zmieniła się na inny niż tylko na zielony był. Następna rzecz, o której chcę powiedzieć, to yy, Rozpoczęcie pracy takiego, takiego, mm, takiej bimbrowni. Chodzi o to, że czasami powstają problemy przed odpaleniem. Ja zaraz Wam o tym powiem. Stawiając drugą bimbrownię, e, się okazało, że gdzieś jest coś nieszczelnego. No jest to trudne do identyfikacji. Okazało się, że e, wziąłem wodę i zacząłem polewać korki. Bo tak przypuszczałem, że to w korkach. Jak są te nakręteczki, które przykręcają rureczki, prawda? Jeżeli jest duże ciśnienie, to tam rozszerza, mimo wszystko, że ta nakręteczka jest yy, dokręcająca tą rureczkę, ale te rurki, które ja zastosowałem, zastosowałem w ogóle dwa rodzaje. Jedne były tak zwane sztywne, a drugie miękkie. Jedne i drugie puszczały. Jak ja to rozwiązałem? Ano wepchnąłem węższą rureczkę w tą docelową rurkę i dopiero włożyłem na ten bolec do nakrętki korka. W ten sposób wyeliminowałem możliwość jej się rozszerzenia i popuszczania C O dwa. I tak e, zauważyłem to na drugiej bimbrowni, po prostu, że no, ten problem powstał e, i dobrze, że rozwiązanie mi się znalazło, bo rurki, jakie posiadałem, to tylko te dwa rodzaje. O dziwo, ani jedne, ani drugie nie były na tyle dobre, żeby mm, nie przypuszczać. Ale wepchnąłem rureczkę y, ciut mniejszą do środka. W ten sposób wyeliminowałem jej rozszerzanie się przy dużym ciśnieniu i poszło jak trzeba. Uważam, że jeżeli ktoś nie chce wydawać na C O dwa kilkaset złotych na reduktory i butle, to jest dobre rozwiązanie. Naprawdę ja zadowolony jestem. Choć powiem po tych testach z żelatyną, drożdżami, sodą i kwaskiem cytrynowym, który odpada ze względu na cenę, bimbrownia na ocet jest po prostu naj, najlepszym, najskuteczniejszym rozwiązaniem.
Działa to fenomenalnie. Żeby obniżyć koszt i nie bawienia się w kupienie dyfuzorów, zastosowałem tampony. Wiadomo do jakich celów. I uciętą strzykawkę, dziesiąt, piątkę, przepraszam, przeciętą. Nie wypycha się tamponu do końca, tylko zostawia się dwa centymetry luzu, żeby byśmy tam się napełnia woda i my widzimy, ile nam podaje, podaje nam no, dwutlenku węgla zestaw do, do akwarium. Możemy sobie obliczać, na przykład regulować, że na przykład dwa bąbelki na cztery sekundy. To zależy od wszystko od jak, wielkości akwarium, prawda, bo to trzeba przeliczać. I najlepiej sobie kupić ten płyn do zabarwiający się na kolory do identyfikacji ilości zawartości C O dwa lub no po prostu paskami sobie mierzyć. Ale płyny wychodzi, yy, mamy na bieżąco, cały czas widzimy, więc yy, później się nauczymy już pamiętać to i nawet nie, nam nie będzie potrzebny, nie będzie nam potrzebny ten płyn, bo będziemy wiedzieli, i ile jest wstrzykiwane C O dwa do akwarium. Także no, to jest po prostu najprostsze. Ale każdy może sobie to jakoś tam udogodnić lub po swojemu, po swojemu to realizować kontrolę zawartości C O dwa w, we własnym zbiorniku. Naprawdę jest to przewspaniały zestaw C O dwa, prosty w budowie, prosty w zrobieniu. Każdy sobie może to pozwolić na to bez żadnego ale. Każdy sobie jest w stanie zrobić taki, taki, taką bibrownię i wspomagać sobie akwarium, roślinki i zarazem pH poprzez taki prosty system. Jeżeli po prostu nie chce wywalić kilka setek na, na zestaw bardziej profesjonalny, <laughs> o którym ja zresztą powiem niedługo w filmie następnym, jak zbudowałem, skompletowałem, nie zbudowałem, skompletowałem zestaw do C O dwa na butle, który działa, świetnie działa. No też trochę kosztował, kosztował trochę, ale zawsze trochę taniej niż, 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 niż te, które są dostępne u nas na rynku w pewnym sensie.
Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy pod filmem. Oczywiście wdzięczny jestem za subskrypcję, łapki w górę dla zasięgu. Jak wiadomo, akwaryści sobie muszą pomagać, wspierać się, dzielić się w ogóle wszystkim, jeżeli chodzi o jakąś tam wiedzę. No a na koniec, co u mnie nowego? No to jak mówię, kupiłem zestaw, złożyłem zestaw na butle, o którym Wam opowiem jeszcze. Mam coś nowego pływającego w akwarium, bestie przepotężne, ale o tym w innym filmie. No i to chyba wszystko na dzisiaj. Także nie zapomnijcie zasubskrybować, zasięg zwiększyć przez łapkę, a ja wszystkim dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się.